Ile muszę przebiec, żeby spalić cały zestaw drwala? Cały zestaw ma około tysiąc czterysta kalorii. Mega dużo. No to lecę! Pierwszy kilometr! Już dwa kilometry. Szybko, szybko, szybko. Cyk, pyk. Trzeci kilometr, czwarty kilometr. Piąty kilometr. Ciśniemy, ciśniemy, bo dopiero pięćset kalorii. Szósty kilometr! Jezu, jak to jest pięknie. Patrzcie. Siódmy kilometr. Ósmy kilometr. Dobra, czas sprawdzić, ile mam kalorii spalonych. Aha. Już prawie osiemset. Jedenasty kilometr. Kierunek McDonald's. Już ciemno jest, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że mi się chce srać. Dwunasty kilometr, trzynasty kilometr, czternasty kilometr, piętnasty. Widzę już złote łuki. Jestem już pod. Mamy siedemnaście kilometrów i tyle kalorii. Teraz czas to zjeść.